Siemano, witajcie mordeczki, ja jestem Kuba, czyli Skiro i w dzisiejszym odcinku będę próbował się nie zaśmiać. Tak, ale nie będę sam, tylko będę z moim psem. To jest mój pies Dyzio, jakby ktoś jeszcze go nie znał, no ale Dyzio to jest Dyzio, no chyba każdy go zna. Więc pamiętajcie, żeby zostawić taką subskrypcję, jaka jest teraz na jego głowie, tylko że tam na dole pod filmem. No i chyba zabieramy się już za oglądanie, a jeżeli chcesz, drogi widzu, żebym zrobił jakiś inny odcinek, jak na przykład się oblałam wodą za każde zaśmianie się, albo coś takiego podobnego, to zostaw teraz łapeczkę w górę, no i tą subskrypcję na kanale, no pamiętaj o tym, co nie? Więc bez przedłużenia lecimy oglądać śmieszne zwierzęta z moim śmiesznym psem. Jestem bardzo ciekawy, czy chociaż jedna rzecz mnie rozbawi, no bo zazwyczaj te śmieszne filmy są takie, że nie rozbawiają w ogóle, tak naprawdę. Bo dzieje się krzywda ludziom albo zwierzętom. No przepraszam, ale był dźwięk, przepraszam, był dźwięk, troszeczkę mnie rozbawił. No bo taki trochę był nie wiadomo skąd, taki po prostu, no i koniec, i taki po prostu dźwięk. Tak trochę niespodziewany, no ale to tak zawsze jest, że jest niespodziewany dźwięk i ja się z tego śmieję. Ale same, że to nie było jeszcze takie śmieszne, że kot ogólnie był zgnieciony. Lecimy dalej. No, zwykłe jakieś tam robaczki się biją. Dobra, mają być śmieszne zwierzęta, więc co ten kot może śmiesznego tutaj zrobić? Nic nie zrobił. Nic śmiesznego. Ale miły piesek, bardzo fajny. No, koleś ma sporo kotów i każdemu rozdaje jedzenie, a sobie popcorn, dobra. Nadal nic ciekawego. Już drugiemu kotkowi się oberwało. Najgorzej. Dobra. Mój pies tak samo szybko je, prawda? Ty szybko jesz. Jemu się da dosłownie... O, już chcę sobie usiąść na moim biurku. Ale jemu się da dosłownie miskę jedzenia i za chwilkę jej nie ma. Jak da mu się takie chrupki dla niego, to tam powoli tak skubi. Ale jak da mu się na przykład, nie wiem, jakieś mięso, to dosłownie na talerzu po chwili nic nie ma. Z nim nawet się nie można ścigać. Dobra, to jest akcja wyłowienie kości. I raczej mu się to nie uda. Nie wiem, na przykład Dyzio w ogóle nie reaguje na jakieś takie odbicia lustrzane. On nawet nie chce się patrzeć w stronę lustra, nie wiem czemu, ale tak jakby siebie nie widzi w lustrze. No, można powiedzieć, że trochę weselszy film. Nikomu się nie dzieje krzywda i... O nie, ja już to kiedyś widziałem. Kto podłożył taki dźwięk takiemu miłemu kotkowi? No, można powiedzieć, że to już było takie śmieszniejsze, co nie?
I chyba kiedyś to już oglądałem, ale to jest naprawdę <laughs> kozackie. Jeden pies spoko, zasuwa powoli, to jeszcze nie jest śmieszne, ale jak ten to jedną łapką. Widać, że nie lubi się męczyć ten ziomek. Za to przeciwnie mój piesek, on biega gdzie się da, szczeka cały czas. Dyzio, czemu ty musisz zawsze szczekać? No, fajny mały puszek.
Hey, rooster, where do you get off?
O, jakie fajne kury.
You're not the only rooster. Hey, leave her alone. Leave her alone.
Czemu one walczą ze sobą? Aha. O, no i pieseł sobie szczeka. Fajna przeróbka ogólnie.
Hello, darkness, my old friend.
Co ten kot zrobił? Oho, dobra, walka o jedzenie. No, zawsze spoko. On jeszcze szczerze powinien tak jeszcze wyjrzeć i zobaczyć, czemu ty nie chcesz dać mi tego jedzenia? No i kot, który lubi pieniądze. Oho. Ogólnie mój pies też umie chodzić na dwóch łapach. W sumie mógłbym mu kupić taki strój i by udawał jakiegoś super bohatera. Nie no, bardzo spoko rzecz. Dyzio, zrobimy to? Jaki gościu. Dyzio, widzisz to? Jego mało co interesuje w ogóle. Nie, naprawdę spoko. To już też gdzieś kiedyś widziałem. Strasznie w ogóle te filmy się powtarzają. Oho. Dyzio ma dosłownie to samo, jak na przykład rzucę mu na głowę ręcznik, no kiedyś mu rzuciłem na głowę ręcznik, to od razu stoi w miejscu i się cofa, bo nie wie, co się dzieje i próbuje to jakkolwiek w ogóle zdjąć. No i że w ogóle się nie boi podejść tak do kamery, co nie? W ogóle dziwna sprawa. Nigdy nie miałem kota, więc nie wiem, czy tak koty robią, ale to chyba nie jest normalna rzecz, co nie? Że koty tak się bawią z mopem jakimś. No, Paw naprawdę ma wielkie trudności, żeby w ogóle gdzieś chodzić. I tak mój pies ma dosłownie to samo. Nawet jak się go trzyma nad szklanką wody, to on zaczyna ruszać tymi łapkami. Tak samo jest nad jeziorem, nad jakąkolwiek wodą. Ten pies wygląda, jakby się śmiał ogólnie. Wow, niesamowite są te psy. Ojojoj. Jaka świnka. Ile słodziaków jest w ogóle w tym odcinku?
Oh, buddy. <laughs>
No mega dużo razy kicha. Dyzio tak ze 3 razy pod rząd kichnie maksymalnie. Jak łapkę trzymał. To się nazywa wesoły pies, dosłownie. Dobra, wiecie co? To by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. No jestem trochę zdziwiony, że wysiedział ze mną do samego końca. Najchętniej poszedłby tam za mnie i położył się na tym łóżku. Pamiętajcie, żeby kliknąć w jakieś poprzednie filmy albo mnie tutaj zasubskrybować. Widzimy się oczywiście w kolejnych filmach. Do zobaczenia, pa. No i cześć!